Proszę coś fajnego. Chyba na końcu będzie najlepszy, czy nie na końcu? Nie, ale ten, ten Rainbow nie chcę sprzedać, ja nie chcę. Dobra, teraz o, dobra, teraz bez. Tak nic się już nie zrespawniło, tylko tutaj popatrz. Proszę, Six Man. Kurde. Ko... B. A. Tutaj mam to też fajne. Na końcu nie ma nic fajnego, bo nie ma tam lucky bloków. Tam są tylko te. To ja sprawdzę, co mi tutaj padło. Nic fajnego. Ej, teraz by powiedziała, że jestem fajnym goatem, gdyby teraz mi tak lak, los la cucaracha albo coś tam kupa, kupa złomu. Tutaj nic nie ma fajnego. A nie, z tortugi nic mogą tam. Ja głupi. Głupi pupi. Dobra, i, i ja robię teraz jeszcze na kolejny event, bo jak będziemy mieli kolejny event, teraz tutaj patrz, tutaj patrzcie i patrz, patrzcie, tutaj będzie puste. Tutaj może będzie puste. No, w ogóle zero was poinformuję, co możecie zrobić, żeby zdobyć takiego różnego brainrota. Słuchajcie, kto jest słaby albo dobry, chociaż jakiegoś brainrota, to jest rzadki brainrot. Kto nie był na ostatnim evencie, może zgarnąć La Grande Commission, jeśli tylko mnie doda do znajomych. Jak mnie ktoś doda do znajomych, po prostu pisze dodałem ci do znajomych i macie wtedy tego brainrota. Dobra? Wtedy będziecie mieli bardzo, bo on jest bardzo rzadki, La Grande Commission. Tego nie, tego nie do wygrania, bo on jest bardzo rzadki, ja jego akurat nie chcę mu dawać. Więc teraz tutaj popatrzymy z drugiego kąta, jak co ja tutaj otworzę. Ojej. Dobra, to ja na drugim koncie.
Że coś mi chociaż mocnego. Taco, Lucky Block, Los Taco. Żeby, ja marzę, żeby dostać jeszcze takiego jednego te auto motory burrito. Teraz patrzymy w tył. Dużo tych lucky bloków mam. Chciałbym jakby tak taką bazę, że no ten. Chciałbym jakby po prostu wszystkie brainroty i nic więcej oprócz paru mocnych, najmocniejszych na świecie brainrotów, czyli Strawberry Elephant, Strawberry Elephant, Strawberry Elephant i no wiecie, coś tam jeszcze. Mimo że miały, miały, miały. Ojej, spokojnie, bo ja tutaj mam coś takiego ustawione. Teraz idziemy do góry. To jest moja ostatnia szansa, żeby tutaj coś fajnego wyleciało. Proszę, dajcie mi coś. Dajcie coś. Dobra, uwaga, to ostatni Black Goat. No nie wiem, czy to takie mocne. Tylko jeden secret na pewno spojrzeć. Secret. Hmm. Tak, w ogóle coś wam pokażę, widzowie. O tutaj. Przed chwilą na evencie, patrzcie, co mi wypadło. Czy to już wcześniej mi wypadło, ale patrzcie, co mi wypadło. To bardzo jest mało już. Ale tak dużo już osób to zrobiło. To jest wy... za tyle. By tu mógł coś wsadzić. Nie, ja mam tylko cztery brainroty. Tutaj na moim drugim koncie. To przydajemy wszyściutko. To w ogóle to... O, to. My to wszystko przedajemy, bo te...
Kakazito Satalito.
Casito, Satalito, dobra, nie mam pytań. Wszystko przedajemy tutaj. Następnym razem może uda mi się zrobić ten jałny coś tam. Więc lepiej bądźcie na kolejnym filmie.
To będzie bardzo fajnie, bo tam już będę rozdawał La Grande. Może coś jeszcze będę rozdawał. Może coś trafię fajnego i będę rozdawał to. Wiecie? Jak mi rozdawał, bo będę rozdawał tego La Grande Komisję. Na razie nic nie mam takiego fajnego, żeby jeszcze rozdać. Dlatego będzie fajowo bardzo. Tylko proszę, bądźcie na evencie. Znaczy nie na evencie, tylko ze mną na evencie albo ten. Tylko też nie skamujcie, dobra? To mieliby coś trochę skamować. Co, żegnam się z wami. Pa, pa. Jeszcze się na pożegnanie coś zrobimy. Zrobimy to i bomba atomowa. Ciekawe, to, prze, to przejdzie? Tak, wszystko, wszystko przejdzie. Tylko coś nie wiem.
Girafa Celestre.
Dobra, pa, pa. Zrobiłem no nawet może wielki opening, więc.